Cześć, z tej strony Ania. Zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Chciałam Wam przedstawić nowy katalog. Jest od pierwszego do dwudziestego pierwszego września. Jakieś fajne nowe produkty są. Na przykład wydłużający tusz do rzęs. To jest ten tusz. On kosztuje dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Drugi produkt to jest cień do powiek w sztyfcie. Różne kolorki są. On kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzeci produkt to jest podkład nowy. On kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z ceny czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. Bardzo fajny. Później lakier do paznokci, też różne, różne kolory. On kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Później pomadki takie. A on, one kosztują piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z ceny trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Polecam. I nowy zapach dla kobiet. To jest zapach cytrusowo-korzenny. On, ten zapach kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z ceny pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Bardzo ładny zapach, taki, taka, taki pomarańczowy z skórką z drzewa. Później pędzle. Takie są, takie ceny są. O. Polecam jeszcze oczyszczający olejek do twarzy. On kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Później, co wam mogę jeszcze polecić, które używam? Polec-, polecam takie malutkie kremiki. To jest nowość pomarańcza. Cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z dwudziestu pięciu dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajne, polecam. Później stoniki. Oczyszczający olejek z ograniczonym drzewem herbacianym i limonką. To jest ten olejek. On kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć z trzydziestu czterech dziewięćdziesiąt. Co tam jeszcze takie w promocję? Wygładzająca maseczka i serum do ust. To jest to. To kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z dziewiętnastu dziewięćdziesiąt dziewięć. Później, co tam jeszcze ciekawego jest? Hmm.
Co tam jeszcze ciekawego jest? O! Nowość. To są pięć saszetek pełnych oddających skórze energii pielęgnacji. Zestaw saszetek za jedynie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajne, polecam te maseczki. To są tak, żel oczyszczający, dwa w jednym. To jest krem pod oczy, krem na dzień, se-, serum i krem na noc. Fajna cena, warto kupić. To są, polecam też, multiwitaminy i minerały dla kobiet też. Bardzo te, są te, bardzo proszę. Mm. Polecam jeszcze koktajle. Fajne koktajle są, koktajle są waniliowe, czekoladowe i malinowe i truskawkowe. Bardzo przepraszam. Mm. Szampony, bardzo polecam też, fajne ceny. Na przykład szampon dwa w jednym z olejkiem z awokado i z rumiankiem do każdego rodzaju włosów za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Szampon z zieloną herbatą i liczi do włosów cienkich za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Olejek do ciała i włosów za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A, i tu jest nowy, widzę, że nowość, szampon z olejkiem z drzewa herbacianego z łupinem do włosów z łupieżem. O, to jest ten. Za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze fajne ceny są smakowite uczta dla włosów. Też, to na przykład maseczka jest z mango, to jest do farbowanych włosów. Tutaj jest y, odżywcza z awokado do, do różnych rodzajów włosów, to jest ta. A ta bananowa to jest do włosów suchych. Co tam jeszcze jest? Mm, to jest fajny zestawik. Zestaw trzech produktów za jedyne siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To są takie. Znajduje się w tym mydełko z oliwką z oliwek z aloesem, żel pod prysznic z oliwką z, oliw z oliwkiem z aloesem i nawilżający krem do rąk z oliwkiem z awokado. Też fajna. Yy, co tam jeszcze jest takiego z nowości, których oczy-, yy, używam?
Ja używam, te są fajne, do, takie dezodoranty do nóg. Też fajne, używam to, bardzo polecam. Yy, fajne są tutaj yy, spray do ciała. Spray do ciała są dla mężczyzn za jedyne czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze są fajne takie, yy, to są, to jest fajny komplecik dla mężczyzn. Jakby ktoś chciał zamówić. Yy, to kosztuje piętnaście, yy, to się wytnie, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dezodorant nawilżający żel do twarzy, woda toaletowa za jedynie, to jest cena, bardzo polecam. Mm, co tam jeszcze? Wam, o, polecam takie perełki do buzi, no, rozświetlające. Za, za, za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, o, paleta taka. Mm, taka, są fajne ceny tych paletek, bardzo polecam. I jeszcze polecam mm, nowość. Szybko schnący lakier nawierzch-, nawierzchniony. O taki. O, taki bardzo polecam. Mm, nowość do brwi. Takie. To kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Do blondu i, do, i brązowych. I takie jeszcze fajne yy, produkty. Jeszcze były takie nowość. Też fajne perfumy, polecam. Każdy za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajny, ładny zapach ma. Yy. I, i takie fajny kremik do rąk. Za jedynie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I ostatni produkt, który bardzo polecam, to są męskie perfumy za dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. No, ładny zapach. I to byłoby na razie z tego katalogu tyle. Jakby ktoś chciał do mnie napisać, to do, y, Instagram mój amerche siedemdziesiąt dwa i będę tam jeszcze w opisie ten Instagram. No i chciałam Wam pokazać mojego Karusia. Mój Karuś Ma trzy lata. To jest papuszka nimfa. Przestawcie, Karuś. Jego ulubiona zabaweczka to jest rękawiczka kuchenna. On bardzo lubi na niej siedzieć. Mój, mój Karuś bardzo uwielbia owoce. On bardzo lubi jabłuszko, lubi truskaweczki, lubi arbuza. A z warzyw to lubi marcheweczkę, tego buraczka, sałatkę, tak? A jego najlepszy przysmak jest kluseczki. On bardzo uwielbia kluseczki, tak, Karuś? No wiem, on lubi bardzo się przy... To jest taka, to jest taki przylepka. To jest idealna papuszka dla, dla początkujących właścicieli ptaszków. Mam zamiar sobie kupić kolejną papuszkę, to jest konurka. No i bardzo dziękuję za ten filmik. Łapka w górę i poproszę, żebyście mi subskrybowali i dzwoneczek, żebyście do mnie nacisnęli na mnie, na mój kanał. Jak będziecie chcieli jeszcze z moją papuszką film, to zapraszam. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się, kochani, do następnego. Pa!